No więc kontynuujemy moje sprawdzanie oscarowych nominacji tuż przed Oscarami. Zresztą, nieważne kiedy, ważne, żebyśmy pogadali o potencjalnie dobrym filmie. The Father, czyli Ojciec. To najnowszy film w reżyserii Floriana Zellera, który opowiada nam historię granego przez Anthony'ego Hopkinsa, Anthony'ego, czyli starszego mężczyzny mieszkającego w Londynie, w którego życiu zaczynają dziać się dziwne rzeczy. I tak naprawdę mamy fascynujący koncept, który nie jest żadną tajemnicą, że obserwujemy człowieka chorującego na najprawdopodobniej Alzheimera, tak jakby z jego perspektywy. <laughs> No i hej, ten film to jest taki po prostu kolejny przykład skazanego na sukces. Jak duży sukces? To jest kwestia, w której możemy się spierać, coś tam argumentować. Natomiast, no bez wątpienia, jeśli weźmiemy, no powiedzmy utalentowanego scenarzystę, ponieważ Florian Zeller to jest jego debiut reżyserski. On jest człowiekiem, który w zasadzie adaptuje własną sztukę teatralną. Czyli coś tam chłopak umie. I do tego dramatu bierze Anthony'ego Hopkinsa i mówi: graj. No naprawdę <laughs> trzeba by się postarać, żeby ten film był kijowy, nie? No naprawdę. Bo powiedzieć, że Anthony Hopkins jest dobrym aktorem albo dobrze gra w tym filmie, to jest to samo, co powiedzieć, że Messi czy Ronaldo dobrze grają w piłkę. To jest po prostu genialny. A jeszcze dodatkowo w roli drugoplanowej córki głównego bohatera, która jest, no ich relacja jest w pewnym sensie sercem tej opowieści, jest Olivia Colman. <laughs> No to po prostu... No ja wiem, że ostatnio trochę nadużywam tego shut up and take my money, ale serio, no shut up and take my money. No po prostu dwójka absolutnie genialnych aktorów, jednych z najlepszych swojego pokolenia. W tak dramatycznych rolach napisanych właśnie specjalnie na deski teatru, gdzie aktorzy jedyne co mają robić to grać, bo nie ma kamery, efektów specjalnych i tak dalej, nie? No i czego chcieć więcej niż absolutnie genialnego performance'u od tej dwójki i po prostu przejmujących ról w tak istotnym filmie, w tak ciekawie podchodzącym do tematu filmie, ponieważ to jest interesujące, gdy bierzemy jakąś chorobę, na przykład taką jak Alzheimer, i podchodzimy do niej z perspektywy osoby, która choruje. I Zeller robi to całkiem sprytnie, ponieważ trochę idzie w kierunku, z perspektywy naszego bohatera jest prawie horror, w sensie chodzi mi filmowo, konwencja jest prawie horrorowa, albo co najmniej taki szpiegowski thriller, <laughs> mi się kojarzy z jakimiś takimi jak jakiś Jason Bourne czy coś na zasadzie, że nic nie pamiętam, ale odkrywam, coś się dzieje, jestem trochę zdezorientowany i tak dalej. No oczywiście, no wiecie, no porównanie jest z dupy, no chodzi oczywiście o osobę, która coraz bardziej jest zdezorientowana w swoim życiu, coraz mniej rozumie i mniej pamięta. I jest to bardzo ciekawe, ponieważ jednocześnie zaczynamy jako widz po raz pierwszy w swoim życiu potencjalnie rozumieć perspektywę takiej osoby Ale widząc też reakcje pozostałych ludzi. No bo jeśli nie pokażemy perspektywy takiej osoby, jeśli pokażemy taki film stricte z klasycznego punktu widzenia, jako wszechwiedzący widz, rozumujący tak samo jak bohaterowie zdrowi na ekranie, to tracimy całkowicie perspektywę naszego głównego bohatera w tym filmie, Hopkinsa, znaczy Anthony'ego, bo w filmie też jest Anthony, to jest też całkiem ciekawe, że on nawet jak datę urodzenia w tym filmie podaje, to podaje własną, co nadaje taki personalny wydźwięk całej tej historii temu filmowi. I byśmy to wszystko stracili i zachowali jedynie perspektywę reszty ludzi. A tutaj mamy jedno i drugie. To jest bardzo ciekawe i bardzo intrygujące, ponieważ widzimy wszystko, co potrzebujemy. Nic nie tracimy w ten sposób. I podoba mi się to, że Zeller nie przesadził w tej konwencji, w tej formule, ponieważ są takie filmy jak niedawno ten australijski i teraz mi wyleciał z pamięci. Dobra, wujek Google mi podpowiedział Relic. Recenzowałem niedawno na Halloween jako jeden z kilku filmów i tamten film robi coś powiedzmy podobnego, czyli bierze demencję, czy ogólnie problemy powiedzmy ze starością, starzeniem się i tak dalej i wsadza je w konwencję horrorową, ale w taki sposób, wiecie, że jesteśmy w horrorze i ta metafora staje się jakby urzeczywistniać. To nie jest tylko konwencja, to nie są tylko formalne zabiegi filmowe, ale też dosłownie na ekranie dzieją się rzeczy horrorowe, które mają utożsamić, jakoś spersonifikować chorobę. Oczywiście podobny zabieg widzieliśmy też w Babadooku, z czym innym, żeby nie spoilerować. Natomiast tutaj Zeller tej pokusie się opiera i wrzuca nas w buty Hopkinsa, znaczy jego bohatera, i tej konwencji lekko horrorowej, takiej dezorientacja, thriller, coś w tym stylu, ale nie przesadza. Nie personifikuje tutaj Alzheimera jakiegoś demona, natomiast używa takich fantastycznie, naprawdę ciekawych sztuczek, typu tych samych bohaterów wewnątrz filmu czasami grają różni aktorzy, ponieważ nasz bohater kogoś nie poznaje. No to jest interesujące, to jest takie proste, ale takie kurczę, jakie sprytne, prawda? I cały ten film jest po prostu wciągający, intrygujący, przejmujący. Ta historia naprawdę działa. I muszę tutaj dojść do mojego klasycznego, ja tak lubię, nie? Ale. I moje ale wynika głównie z tego, że tak się składa, że mam dużo doświadczenia z Alzheimerem. Mam dużo Alzheimera w rodzinie. Już te osoby nie żyją. A mianowicie była to moja prababcia, no z nią to praktycznie nie miałem kontaktu, już tam powiedzmy minęliśmy się pokoleniowo, że nic nie pamiętam. Natomiast moja babcia, która też już od kilku lat nie żyje, nie wiem jak to ująć, żeby nie zabrzmiało głupio, ale pozwoliła mi zaobserwować, jak działa Alzheimer na przestrzeni wielu lat. Pomagałem się nią opiekować i obserwowałem rozwój choroby od takiego pierwszego momentu, który w rodzinie utożsamiamy z takim, że babcia weszła nie w te drzwi, chciała do łazienki i weszła w inne drzwi i powiedziała <laughs> pomyliłam się, zapomniałam, coś tam na zasadzie, wiecie, takiego. <laughs> Do momentu, kiedy nie wiedziała, kim jest ona, kim jestem ja i tak dalej. To jest miecz obosieczny, jeśli chodzi o moje podejście do tego filmu, ponieważ z jednej strony fascynuje mnie on niezmiernie, ponieważ w jakimś tam stopniu to przeżyłem. Nie z perspektywy chorego, ale z perspektywy reszty i jakby wiecie, nie?
Ale problem polega na tym, że dzięki temu widzę, jak ten film, moim zdaniem, chciałem powiedzieć, jest płytki, ale no nie jest płytki, broń Boże, tylko porusza wierzchołek góry lodowej. To jest, wiecie, to jest ta sama sytuacja, co weźmiecie żołnierza, pokażecie mu najlepszy film wojenny, a on wam powie, no tak, ale tu źle robi to, tu źle robi tam, tak nie pokazujemy, tylko tak. No śmieję się, ale wiecie, o co chodzi, nie? Na zasadzie, jak wejdziecie jakby w miejsce, gdzie ktoś jest specjalistą, broń Boże, ja nie jestem specjalistą od Alzheimera, no ale nie wiem, z 8 lat doświadczenia i no wiecie, nie, to też trzeba powiedzieć, że moje doświadczenie jest jakby anegdotyczne, w sensie, że to jest, to ja nie znam różnych przypadków, nie znam się na tej chorobie, ja mogę powiedzieć tylko o swoim przypadku, przynajmniej tym, którego ja doświadczyłem. Każdy inny może być inny, więc nie mówię, że wiecie, że wszystkie są takie same, no ale moje doświadczenie wieloletnie pozwoliło mi nie tylko w jakimś tam stopniu zrozumieć, jak działa ta choroba, ale zrozumieć wszystkie, albo przynajmniej wiele uczuć, to co ja lubię mówić, rozkmin na temat życia, człowieczeństwa, starości i tak dalej. Ja na większość z tych rozkmin nie mam odpowiedzi. Jest mnóstwo takich momentów, przy których, wiecie, które nadają się <laughs> właśnie idealnie na taki film, których brakuje mi w tym filmie. Takich myśli, żeby dać wam przykład typu, gdzie się kończy człowieczeństwo? W takim znaczeniu, to wiecie, no ja nie jestem filozofem, ale w takim znaczeniu, że kiedy przestajecie być sobą? W którym momencie wy to wy, a w którym momencie wy to pusta skorupa, która wygląda jak wy, ale de facto nie ma waszych cech osobowości, wspomnień i tak dalej. Ja tak bardzo, wiecie, no poruszam ten temat tak luźno, ale zastanawiałem się nad tym co tydzień, widząc osobę, która już nie jest sobą de facto. No nie? No wyobraźcie sobie siebie i de facto nie jesteście sobą. Wam ktoś was nagrał, to nie wy, mimo że wyglądacie jak wy, nie? I no to jest ciężkie do wyobrażenia sobie, nie? Ale moje meritum tej myśli jest takie, że ten film jest fascynujący, porusza wiele ciekawych rzeczy, ale to jest dosłownie szczypta tego, co można by wyciągnąć z tej historii, więc jakby to nie jest jakieś <laughs> wielkie czepianie się z mojej strony, ja tylko mówię, że no akurat mi osobiście wiele rzeczy zabrakło w tym filmie i moim zdaniem szczególnie przy tych aktorach można było wyciągnąć z tej historii o wiele więcej. Oczywiście zawsze pojawia się pytanie, można przekombinować i tak dalej, i tak dalej. Dlatego nie czepiam się bardzo. Po prostu tak się składa, że mam taką swoją perspektywę akurat na tę chorobę. No i druga sprawa, i znowu to jest <laughs> miecz obosieczny, to jest to, jak Alzheimer jest przedstawiany w filmach. Z jednej strony ten film robi to nieźle, to znaczy nie robi takich klasycznych, po prostu, wiecie, takich klisz i takich stereotypów, takich głupot, które są powielane od wielu lat w filmach i serialach. I tu powtórzę, mówię to na podstawie swojego doświadczenia, nie wszystkich, bo może niektórzy tak mają, no nie wiem, prawda, nie znam się.
Natomiast no, filmy lubią przedstawiać, że <laughs> tak, osobę z Alzheimerem na zasadzie jestem wesołym człowiekiem, który wszystko totalnie ogarnia, po prostu o czymś zapomniałem. No to nie jest, wiecie, takie, że to nie jest to samo, co jak ktoś się budzi po wypadku i po prostu nic nie pamięta, ma amnezję. To nie jest amnezja, no nie, to jest, wiecie, to jest takie wyniszczenie mózgu do momentu, w którym nie rozumiecie otaczającej was rzeczywistości. Przynajmniej ja to tak doświadczyłem. Nie rozumiecie żadnego konceptu. To znaczy, osoba znajoma was widzi, na przykład się uśmiecha, ponieważ mózg jakoś rozpoznaje znajome rysy twarzy i się cieszy. I to nie jest tak, jak na filmach mówią, jestem twoim wnukiem i wiecie, na zasadzie za minutę, jestem twoim wnukiem. Ja to mogę powtarzać, ale ja wiem, że ta osoba tego nie rozumie. To jest mniej więcej tak, jakbyście chcieli... To jest takie straszne porównanie, zaraz powiem, ale tak jakbyście chcieli swojemu zadowolonemu psu wytłumaczyć, że jesteście, nie wiem, spokrewnieni z kimś. Nie wytłumaczycie, on tego nie rozumie, on się cieszy, że was widzi, ale kompletnie nie rozumie tych wszystkich zależności, to po prostu tak nie działa. Może tak jak dziecku małemu, takiemu bardzo małemu, nie? Takie brutalne porównanie dałem, ale no wiecie, co mi chodzi, nie? No bo tak naprawdę ciężko to opisać, natomiast jest kilka momentów w tym filmie, które mnie trochę osobiście raziły i to są momenty, gdy osoby z rodziny głównego bohatera zaczynają się frustrować, albo w ogóle może to, jak reagują na niego. Ponieważ to, że człowiek potrafi być w takiej sytuacji absolutnie wykończony, nawet zły na siebie, że ma jakieś straszne myśli, albo coś odkrzyknie, albo coś powie i jak najbardziej występuje. I tego mi nawet zabrakło w tym filmie w pewnym sensie. Bo naprawdę to jest ciężkie i to ciąży na człowieku, który się opiekuje taką osobą. Szczególnie, że wiecie, bo to jest takie tam porównanie, gdy opiekujecie się małym dzieckiem, jest to kurwa równie ciężkie, może nawet cięższe, nie wiem, zależy od sytuacji, ale dziecko robi progres, nie? Wiecie, że dobra, za 3 lata już nie będę musiał patrzeć na każdy krok, za 6 lat to już ten, za 10, a za 12 będzie odchowane, nie? Whatever. Za 15, tak? Czy nie wiem, czy ileś tam. Przy takiej osobie wiecie, że jest coraz gorzej. Fakt, że macie regresję, że wiecie, że będzie tylko gorzej, <laughs> strasznie ciąży na każdym dniu, na poczuciu odpowiedzialności i no to jest bardzo ciężka sytuacja. I ten film to zarysowuje, ale nie rozwija aż tak bardzo, jakbym ja chciał, jakbym wiem, żebym mógł, żeby to wciąż było realistyczne. Natomiast z drugiej strony w filmie jest sporo momentów, w którym bohaterowie są zaskoczeni, że Anthony coś na przykład czymś nie pamięta, czy coś myli. I jednego możecie być pewni, <laughs> jeśli ktoś obcuje z osobą z Alzheimerem, no na co dzień, w sensie wiecie, no to jest ktoś z was z rodziny, kim się opiekujecie, to o ile nie jesteście jakimś absolutnym idiotą, <laughs> no wiecie, co mi chodzi, nie? O ile sami nie macie 3 IQ, to rozumiecie, że ta osoba jest zdezorientowana i nie pamięta. Więc tak, to może was irytować, denerwować, frustrować. Możecie już przez zęby mówić czwarty raz to samo, ale nigdy nie będziecie zaskoczeni. A w tym filmie są takie reakcje, to jest dla mnie taka klisza alzheimerowa, taka: no jak to, tato, przecież mówiłam ci wczoraj.
<laughs> Ja sobie nigdy nie wyobrażam, żebym ja swojej babci. Ja to nawet mogę powiedzieć w drugą stronę. Jak ja przychodziłem do babci, to ja co 5 minut, jak już na pewnym etapie, mam na myśli już takim późniejszym, to ja specjalnie trochę sobie z tego bekę robiłem, w takim pozytywnym sensie, no bo co mam... Wiecie, babcia nie wiedziała, że jest chora, ona była zadowolona, siedziała uśmiechnięta, nie? Przez większość czasu, bo różne rzeczy się działy. Więc jakby naokoło niej sobie żartowaliśmy, żeby jej poprawić humor. To wiecie, no to jest takie na zasadzie... Nie siedzieliśmy nad nią użalając się, no bo po co mielibyśmy ją smucić, prawda? Więc ja nawet trochę tak w cudzysłowie mówiąc dla zabawy własnej powiedzmy, czy takiego jakiegoś, wiecie, jakby... No, że gram z tą sytuacją, że wiecie, no, że po prostu gram w tą grę alzheimerową. Sam z siebie powtarzałem 5 razy coś w ciągu godziny, zanim nawet nie zapytała, ja po prostu to mówiłem, bo wiedziałem, że ona nie wie, wiedziałem, że ona już, że ja powiem ten koncept, ona powie, aha, tak, aha, no. Wnuk do ciebie przyjechał, <laughs> o, jak super, fajnie, fajnie. Ja wiedziałem, że ja się odwrócę i powiem to samo i ona nie powie, już przecież mówiłeś to. Ja wiedziałem, że ona zareaguje znowu tak samo, nie? I mimo wszystko to mówiłem, bo wiedziałem, że to zdanie sprawi jej przyjemność. Natomiast w tym filmie, wiecie, są takie momenty, że ci bohaterowie na potrzeby dramatu filmowego reagują w zasadzie, no jak to tato, przecież tam mówiliśmy ci to wczoraj, albo coś tam i takie, no nie, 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 osoba, <laughs> która psuje z inną osobą z Alzheimerem, absolutnie to rozumie, że wiecie, to mówię, może być frustrujące, męczące, ale nigdy, nigdy nie będziecie zaskoczeni, chyba że za pierwszym, jak choroba się zaczyna, no to wtedy możecie być, jak to, wam mówiłem ci to wczoraj, jak no nie pamiętam, czy ty masz Alzheimera, nie? Wiecie, idziecie do lekarza z kimś, tak? I natomiast no już później, no to zaskoczenie jest absolutnie takie, no jest to trochę zabawne dla mnie, nie? Dobra, no trochę sobie dygresji zrobiłem, no ale muszę powiedzieć, że jest to dla mnie personalny temat, to było wiele lat mojego życia. Ciężko mi nie powiedzieć o własnych przeżyciach przy takim filmie, no to jest, wiecie, no mówię, to jest jak ten żołnierz gadający o wojnie, to jest takie, czuję, że mnie to jakoś tam dotyczy i fascynuje i chciałem zobaczyć więcej tego typu filmów na tyle dobrze zrobionych, albo nawet lepiej. I no szczególnie, stricte już mówiąc filmowo, bardzo dobry scenariusz. Kapitalne role. I Hopkins, i Olivia Colman, po prostu mua, po prostu śmietanka aktorska dająca z siebie wszystko. Okej, reżyseria, bo to widać, że to jest ten teatralny reżyser, który debiutuje i który nie jest jakimś mistrzem za kamerą, ale wszystko jest jak najbardziej zrobione okej. I wszystko to daje naprawdę solidny film, który dostanie ode mnie, no dam 8,5 i to pół to za to aktorstwo. Tak ogólnie temu filmowi wystawiłbym 8, ale mam ochotę trochę tak wiecie, tak troszeczkę więcej, ponieważ no te role są po prostu fantastyczne. I powiem wam, że gdybym był trochę bardziej krótkowzroczny i myślał o tym filmie w kontekście własnych przeżyć, to dostałby dużo niższą ocenę. Ale nie, ja myślę, że to jest film, on jest i tak bardzo dobry, naprawdę gorąco polecam, role są świetne, pomysł na scenariusz, to wykonanie, taki teatr wewnątrz filmu, to wszystko działa, to jest naprawdę dobre. No to, że tam akurat w rzeczywistości ja coś przeżyłem inaczej niż jest tutaj, to jest, albo że wyobrażam sobie, że ta historia mogła pójść w jakichś kierunkach, no to jest nieistotne, no nie, to co mogłoby być, tak? To są tylko jakieś tam moje ten.
Sorry za tyle dygresji. <laughs> Jeśli macie kogoś z Alzheimerem albo mieliście, napiszcie w komentarzach, tak z czystej ciekawości. Nie? Ewentualnie jak chcecie, jakie są wasze przeżycia, na przykład względem tego filmu. Ja chętnie, bardzo chętnie poczytam, także w jakimś dużym skrócie nawet napiszcie. Czekam na wasze komentarze. Dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.